Dzień dobry, witam Was moi drodzy. Dzisiaj parę krótkich słów na temat 6 grudnia. To jest oczywiście dzień, który nam się kojarzy jednoznacznie z Mikołajkami, a więc ze wspomnieniem świętego Mikołaja z Miry. To jest postać, o której wbrew pozorom wiemy naprawdę bardzo mało. Oczywiście tam na przestrzeni wieków pojawiały się jakieś dzieła literackie, ale taki pierwszy tekst literacki to jest dopiero początek IX wieku i relacja niejakiego Michała Archimandryty, osoba, o której też wiemy bardzo mało, pisała niezwykle ciekawe sprawy dotyczące świętego Mikołaja. I na przykład okazuje się, że święty Mikołaj już urodził się jako osoba pobożna, wyobraźcie sobie, jako niemowlak, w piątki odmawiał picia mleka matki, dlatego że chciał w ten dzień pościć. Na takie szersze wody wypłynął później, kiedy dorósł i dowiedział się o pewnym biednym ojcu trzech córek. Dlatego, że zgodnie z zwyczajem, w momencie, w którym ten ojciec chciał wydać córki w dorosłe życie, musiał zapewnić im posag, ale nie miał na to pieniędzy, więc wpadł na dość oryginalny pomysł. No co wy byście zrobili? Odpowiem na to, co zrobił ten ojciec. On doszedł do wniosku, że te córki powinny na ten posag zapracować. W jakim charakterze? W charakterze wykonawcy najstarszego zawodu świata, czyli mówiąc prosto, wysłał je do pracy do domu publicznego. Natomiast nasz święty Mikołaj, niczym superbohater, dowiedział się o tej historii i nie mógł na to pozwolić, więc pewnego wieczoru zakradł się pod dom tego ojca i tych córek i przez okno wrzucił jedną sakiewkę i ta sakiewka wystarczyła na posag dla najstarszej córki. Kolejnej nocy wrzucił następną sakiewkę, druga córka załatwiona i jeszcze trzeciej nocy oczywiście musiała być jeszcze trzecia sakiewka i w ten sposób mieliśmy komplet posagów. Natomiast taka pewnego rodzaju szlachetna działalność świętego Mikołaja przez wieki ewoluowała do takiej postaci, jaką znamy dzisiaj, ale tak jak powiedziałem, o tym historycznym bohaterze wiemy bardzo mało. Ale już dużo więcej wiemy o innym wydarzeniu, które dopiero będzie miało miejsce 6 grudnia, a mam na myśli Orange Video Fest, czyli wydarzenie, na którym będziecie mogli spotkać swoich ulubionych twórców internetowego wideo, w tym oczywiście mnie, abstrahując od tych ulubionych. Natomiast oczywiście znajdą się tam inni twórcy, w tym ci najśmieszniejsi, czyli oczywiście mowa o lekkostronniczych. Natomiast pełen program całej imprezy możecie sobie oczywiście sprawdzić na stronie internetowej, którą właśnie widzicie. Tam również można kupić bilety na tę imprezę. Odpowiednie linki umieszczam w opisie. Do zobaczenia 6 grudnia.